W maju 2025 roku miała miejsce niezapomniana edycja konkursu piosenki Eurowizji, bo i w tak wyjątkowym czasie Polacy znów z zapartym tchem śledzili występy swoich reprezentantów. Wśród nich była Justyna Steczkowska, która po długiej przerwie powróciła na eurowizyjną scenę, wzbudzając ogromne emocje. Wokalistka w swoim niezwykłym występie z piosenką noszącą tytuł Gaja dotarła aż do finału konkursu, gdzie na scenie zaprezentowała się jako 15. Nie można jednak zapomnieć, że w tym roku koronę zdobył reprezentant Austrii, JJ, który zachwycił publiczność utworem zatytułowanym Wasted Love. Justyna, choć zajęła 14. miejsce, dostała od swoich fanów niezwykłe wsparcie, które przyciąga uwagę. Jeszcze zanim na dobre opadły emocje po finale, Justyna miała kolejną szansę na sukces. W serwisie Instagram na oficjalnym profilu Eurowizji ogłoszono konkurs na nagrody związane z tą prestiżową imprezą. Internetowe głosowanie organizowane przez Europejską Unię Nadawców, czyli EBU, miało trwać od 12 do 16 listopada. Wśród wielu kategorii Justyna Steczkowska znalazła się w gronie nominowanych w kategorii Choreo Monarch. W zachęcającym tonie napisała: "Nazywają mnie Gaja. Proszę o głos na mnie w Choreo Monarch 2025". Nie czekając na reakcję, nasi rodacy gromadnie zaczęli mobilizować się, aby oddać głosy na swoją ulubioną artystkę. Justyna wygłosiła swoje opinie także w programie Dzień Dobry TVN tuż po ceremonii zakończenia konkursu. Wyraziła zdziwienie tym, że od jurorów otrzymała zaledwie 17 punktów, co skomentowała w sposób przemyślany. Każdy ma prawo do oceniania według własnego gustu, ale może warto pomyśleć o systemie, gdzie komisja bardziej doceniałaby walory głosu i aranżacji, bo to w końcu ich rola, powiedziała, zwracając uwagę na potrzebę merytorycznego podejścia do ocen. Nie omieszkała również poruszyć delikatniejszej kwestii politycznych preferencji, zauważając, że nie da się całkowicie wyeliminować wpływu sympatii między państwami na wyniki. Takie są realia tego konkursu, który od zawsze miał swoje zawirowania, dodała. Justyna przyznała, że Eurowizja była jej wielkim marzeniem i z entuzjazmem mogła spojrzeć na swój występ. Mogę z jednej strony dostrzegać 7. miejsce w rankingu publiczności, co jest dla mnie ogromnym osiągnięciem w wieku 52 lat, ale z drugiej strony 14. miejsce jest dla niektórych tragiczne, podsumowała, odzwierciedlając spektrum emocji, jakich doświadczają artyści biorący udział w tym prestiżowym wydarzeniu. Czy Polka zdoła zdobyć serca fanów w nadchodzącym internetowym głosowaniu? Czas pokaże, ale jedno jest pewne: jej powrót do Eurowizji poruszył niejedno serce, a fani nie ustają w wysiłkach, aby pomóc jej w osiągnięciu sukcesu na tej międzynarodowej scenie.